Po meczu ze Śląskiem Wrocław naszym gościem obrońca Polonii Michał Grudniewski. Witaj, Michał.
Witam.
No tak na gorąco jesteśmy tuż po ostatnim gwizdku spotkania. Takie twoje przemyślenia, no bo graliśmy na terenie wicelidera, dzisiaj wywozimy stąd jeden punkt.
Znaczy ogólnie to jest bardzo trudny teren, dużo zespołów tutaj przegrywa. My wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy i tak po 3 punkty. Nie chcieliśmy zremisować, chcieliśmy wygrać do końca. Mam nadzieję, że było to widać, bo drużyna walczyła do końca i nie myśleliśmy, żeby nie zaspokajaliśmy się remisem, tylko chcieliśmy wywieźć 3 punkty. Nie udało się, ale szanujemy i tak jeden punkt na ciężkim terenie.
Do przerwy przegrywaliście, ale tak jak mówisz, wyszliście zdeterminowani na drugą połowę. Widać było po tej pierwszej bramce, były te kolejne sytuacje i teraz pytanie właśnie, czy z twojego punktu widzenia to jest niedosyt, czy jednak trzeba szanować ten jeden?
Trzeba szanować na tak ciężkim terenie jeden punkt, ale tak jak mówię, my wyszliśmy po 3 punkty, w przerwie wiedzieliśmy, że spokojnie możemy strzelić 2-3 bramki, bo widzieliśmy, że Śląsk, no po prostu mecz jest wyrównany i może to pójść w dwie strony. Wyszliśmy po 3 punkty, no nie udało się, ale mamy jeden punkt. No i tak jak mówię, szanujemy go.
Gdzieś tam, no nie ukrywajmy, po tej nieudanej przygodzie z Pucharem Polski też dzisiaj byliście tak trochę podwójnie zmotywowani na ten mecz?
Znaczy Puchar Polski rządzi się swoimi prawami. My zamknęliśmy Puchar Polski we wtorek o 23:00, temat był zamknięty, patrzyliśmy tylko na Śląsk, Wrocław i nie przejmowaliśmy się, tak jak mówię, nie było go już w naszych głowach.
Teraz ten punkt zdobyty na terenie wicelidera, teraz przed nami mecz ze Stalą Rzeszów. Myślisz, że ten jeden punkt może być takim fundamentem tutaj, żeby w końcu zwyciężyć przy K6?
Znaczy mam taką nadzieję, bo tak jak mówię, kolejny mecz, wychodzimy tylko i wyłącznie po 3 punkty, kto by nie przyjechał, czy to by była Wisła, czy Stal Rzeszów, czy Górnik Łęczna, wychodzimy po 3 punkty, chcemy tylko i wyłącznie wygrywać.
Dzięki, Michał, i powodzenia.
Dziękuję.
Dobry wieczór, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Śląska Wrocław z Polonią Warszawa. Wynik 1-1. Z nami trener Mariusz Pawlak, którego proszę o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór Państwu. Zaczęliśmy dobrze ten mecz, jeśli chodzi o wysoki pressing, o odbiór piłki, o stworzenie dwóch sytuacji. Wiemy, że w piłce bardzo ważna jest skuteczność. Nie udało nam się nawet chyba doprowadzić do strzału, ale to był taki sygnał, myślę, że dla mojego zespołu, że ten plan, który gdzieś tam sobie zakładaliśmy, będziemy chcieli go realizować. Wiedzieliśmy, z kim gramy, wiedzieliśmy dużo atutów, jeśli chodzi o dzisiejszego gospodarza. I cieszy to, bo mówię, bo tej odwagi w meczach wcześniejszych, w niektórych połowach nam zbrakło. Dzisiaj uważam, że druga połowa jeszcze lepsza była, natomiast okoliczności straty bramki, gdy przegrywaliśmy do przerwy, nie to, że uczulaliśmy, pracowaliśmy nawet w krótkim czasie, bo od wtorku był krótki czas po pucharze, a wiedzieliśmy, że te piłki przed szesnastką Śląsk mocno wciska, mocno, mocno gra bez przyjęcia i musieliśmy uważać na wcięcia, na wbiegnięcia, ale przede wszystkim przy wypełnieniu pola karnego, że musimy być blisko, musimy być w dystansie i tego nam zbrakło bodajże w jednej albo w dwóch sytuacjach na cały mecz, także tutaj Pracę, jaką wykonał cały zespół, to na pewno na duży plus. Śląsk, tak jak mówiłem, nie przegrał na własnym boisku, tutaj ma chyba 4 zwycięstwa. Widzieliśmy, że będzie to takie spotkanie. Jeśli my nie zapanujemy nad pewnymi rzeczami, to co powiedziałem, nad taką odwagą, nad swoimi umiejętnościami, na takim dobrym, równym poziomie, to będziemy mieli problem. Na szczęście go uniknęliśmy. Uważam, że mecz w dobrym tempie. Może tych sytuacji za wiele nie było z dwóch stron, ale Polonia dzisiaj chciała, tak, dążyła do zwycięstwa. Tak jak powiedziałem, nie jest łatwo stworzyć sytuację tutaj we Wrocławiu, ale plan, który był wdrożony, realizowany przez zespół, to jest najważniejsze. Tak jak mieliśmy wcześniejsze spotkania, nie były one, mówię, do końca udane. Uważam, że dzisiaj trzeba zespołowi powiedzieć, że zrobili dobrą pracę, taką pracę, jaką oczekujemy wszyscy wspólnie, bo uważam, że czas Polonii jak nie teraz, to w przyszłości jest. Powtarzam, bo mówię, wiele osób tak naprawdę wymaga coś, jak nie wie, co się dzieje w środku, jakie mieliśmy i mamy problemy, bo to jest chyba czwarty czy piąty mecz, kiedy zawodnik schodzi w pierwszej połowie, to naprawdę jest problem, bo tracimy, to, że tracimy okienko, to nie to jeszcze no, musimy robić takie szybkie korekty i po 3 dniach ciężkiego meczu, no bo przypomnę, że Śląsk jedyny, tak? Jedyny zespół z poziomu centralnego w Polsce nie rozegrał meczu w danym terminie. Dlatego uważam, że dobrze byliśmy gotowi do tego meczu, dobrze zespół wybiegał. To jest prognostyk, mówię, na przyszłość, tak jak powiedziałem, a z tymi rzeczami, które niestety nam przeszkadzają, musimy się z tym zmierzyć. Ale powiedziałem, jesteśmy facetami i musimy niestety nawet te gorsze momenty przeżyć wspólnie, bo uważam, że wszystko jest przed nami. Dziękuję bardzo.
Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Śląsk Wrocław Polonia Warszawa. Teraz z nami trener Ante Šimundža oraz Marek Vadas. Coach, please your comment about the game.
Dobry wieczór. The game was very tough, what we expected.
Dobry wieczór, za nami trudne spotkanie, takie jakiego się na pewno spodziewaliśmy.
And in the end, we deserve and they deserve the point. The result was what it was, and with that we are satisfied that we win the ball, that we didn't lose.
Tak, no patrząc na wszystko, myślę, że remis zarówno z jednej, jak i z drugiej strony był sprawiedliwy. No i też patrząc na to wszystko, podsumowując, myślę, że też możemy być w jakiś sposób usatysfakcjonowani tym, że nie przegraliśmy.
And if I watch the game Like in general, I believe we were a little bit better or much better than in first half than in second half.
Tak, patrząc na grę gdzieś z perspektywy czasu, myślę, że byliśmy lepsi albo nawet znacznie lepsi w pierwszej połowie spotkania.
Only problem what we have in the final third of the pitch, we were not calm and our transitions in the offensive part was today not on our level what we can do, but that can happen as well. Because of that, I'm satisfied with the game that we didn't lose.
Tak, no patrząc na jakieś nasze problemy, no na pewno w tej ostatniej części gdzieś w okolicach pola karnego nie byliśmy wystarczająco spokojni, skupieni. No i patrząc na to wszystko, myślę właśnie, że możemy być w miarę usatysfakcjonowani z tego, że jest punkt i nie przegraliśmy.